Dzień dobry Państwu, szanowne Państwo, kochani moi. Otrzymałem bardzo smętną wiadomość, że nie dla, co tu jest napisane, to jest prawdą, Talentu Targówek. Szanowny Panie, teraz chcę się odnieść się do dwóch trenerów. Panie Mateuszu Gontarz i Boguś Bronisławski. Szanowny Panie, kochany mój, weź Pan się za robotę swoją, za uczniów swoich i naucz Pan ich też, tak jak inni trenerzy uczą, w piłkę grać, w piłkę grać i nie podbieraj Pan od innych trenerów zawodników, tylko naucz Pan swoich zawodników grać w piłkę.
Żeby nie podbierali. O, tak się mówi. Po prostu
Bo tak się nie robi, że inni trenerzy męczą się, uczą się, uczą młodzież, jak grać. A pan na gotowy, jest takie przysłowie, rzepkę każdy sobie skrobie, ale z tej rzepki, co pan wyskrobiesz, nic nie będzie.
zabiera zawodników i już.
Bo proszę pana, powiem tak dla dwóch, panie Mateuszu, panie Boguś, nie tędy droga. Trzeba normalnie być człowiekiem. Jeżeli pan nie umiesz trenować, nie chcesz być trenerami, nie chcecie być, bo do dwóch mówię, to proszę zrezygnować z pracy. Przyjdą inne ludzie, którzy zajmą się tymi młodymi ludźmi i będą trenować. I nie będą podbierać od innych trenerów zawodników. Bo tak nieładnie, że inni zawodnicy męczą się, tłumaczą jak grać, jak wszystko, od maleńkiego uczą, to bardzo dobrze to, ja to chwalę, ale proszę pana, też trzeba zrozumieć, że każdy trener powinien swoją drużynę mieć i powinno swoją drużynę wytrenować. Jeżeli wy dwóch nie umiecie wytrenować swojej drużyny od maleńkiego, to jak powiedziałem, złóżcie papiery do pani dyrektor szkoły, że wy nie jesteście, nie umiecie trenować i nie chcecie pracować w tym zawodzie, jako trenerami być uczniów. I przyjdą, tak jak wspomniałem na początku, przyjdą inni ludzie i będą ich trenować i nie będą podkradać, zabierać od innych trenerów, bo tak nieładnie, proszę pana. I ja mam nadzieję, że po moim apelu, po mojej prośbie, pan zaczniesz sam swoje zawodniki trenować i sam będziesz wystawiać swoich młodych zawodników, ludzi do gry, ani od innych zabierasz. Przypuśćmy, daję przykład panu, dla dwóch panów, dla Mateusza i dla Bogusia. Ja wytrenowałem i Major wytrenował zawodniki. A ten pan podkradł u mnie zawodniki. Tak, proszę pana, się nie robi, szanowne państwo. Musi i wy wytrenować, pokazać swoją główkę, rozum otworzyć, jak trzeba trenować, a nie tylko inne ludzie męczą się, trenują, to dobrze, ale nie powinno być, że one wytrenowali i one swoich mają zawodników, swoich dzieci mają, swoich uczniów mają i tak dalej. A wy macie, panie Mateuszu i Boguś, swoich drużynę macie, swoich zawodników macie i musicie tak wytrenować swoich zawodników, żeby też spisywali się dobrze i solidnie. Żeby jak był mecz piłki nożnej, czy tam czego, bo może być pomiędzy drużynami mecz. Czy piłki nożnej, czy siatkowej, czy jakiejś tam innej. To ja cieszę się bardzo. I przypuśćmy, wy wystawiacie swoją drużynę, a ich trenerzy wystawiają swoją drużynę do gry. No i kto wygra, ten wygrywa. Jak się mówi, to jest, przypuśćmy, piłka nożna, to jest siatkówka, to jest inne gry i tak dalej, i tak dalej. I nie podkradać, panie Mateuszu Gontarz i Boguś Bonisławski, od innych trenerów, bo tak się nie robi. To jest ni po ludzku, tylko nie będę już mówić po jakiemu tu, obrażać pana nie będę, bo nie można obrażać was też, ale trzeba zachować się jak człowiek i trzeba iść drogą uczciwą, godną i rzetelną i sprawiedliwą. I mam nadzieję, po moim apelu, wy dwóch, pan Mateusz i pan Boguś, zaczniecie trenować swoich zawodników tak, jak się należy. Dziękuję bardzo.